Dzień dobry. Przede mną parkingi przy Zalewie Chechło, przy głównym wejściu na ośrodek rekreacyjny w Trzebini. Jestem na modernizowanej drodze, to jest łącznik między tymi parkingami a ulicą Głowackiego w Trzebini. To jest kierunek w stronę Głowackiego. Droga jest gminna, ten odcinek ma około 320 metrów. Modernizacja tego odcinka ma się zakończyć do połowy listopada, do 15 listopada. Oczywiście tutaj jest wykonywana nowa jezdnia, będzie oczywiście nowa nawierzchnia, stara była bardzo zniszczona, ale też widzimy, że będzie część dla pieszych, dla rowerzystów, a także miejsca postojowe dla samochodów równoległe do jezdni. I jeszcze kierunek w stronę parkingu.